O, jaka woda czysta! Czy tam te bąbelki?
Jaka jakość, ej.
O nie. O nie, tata, uważaj, tam, tam w wodzie coś jest bardzo niebezpiecznego. Są te bąbelki.
Jedziemy odebrać telefon.
Są takie elektryczne ledy.
Właśnie się spisaliśmy z panem i pan napisał, że on jest na monumencie, a my mu napisaliśmy, że okej, a nasz autobus się nie spieszy, my na moście.
Jest tata, tata, są elektryczne ledy.
<laughs> Dobra, wjedziemy, wjeżdżamy w tunel.
Nas nie ten.
Uuu.
Właśnie elektryczne ledy są w wodzie.
Fajnie, co?
Musimy uważać. Nie.
To Tymon mówi nie.
Pamiętacie, jak oglądaliśmy, to takie są...
<laughs> Tymon nie lubi, bo ciemno.
O tak. One są bardzo niebezpieczne. Jak dotkniesz je, to, to się to...
No, a Meg gada przez całą drogę. Krzysztof,
Co to?
plecak zakładaj.
Co to?
Mhm. Jak zawsze, zaraz będziemy po zajezdniach szukać.
Masz, co to było?
Uuu, ale buja.
Masz, zobacz to.
O. A mi? Tu ludzie chodzą. A tu samotniczek się zawiesił, zobacz go. Cześć, koleś. Co tu robisz? Ludzi podglądasz na dole, co robią? Okej. Dobra. Takie Tymonowi kupiliśmy.
Właśnie, to jest to. O nie.
Takie. No to teraz idziemy kupić jakiś chleb, żeby znowu był, bo oczywiście u nas chleb idzie, ło, znika szybko. No i co? No i cztery kilometry do zrobienia, nie? No i niedziela, centrum Newcastle i gdzie kupić chleb? No tu oczywiście. Zobaczcie, jak pan gra. A tam wcześniej taki dziadziuś śpiewał pięknie, brzmiał jak Sinatra. Dobra, telefon odebrany, chlebek kupiony, a teraz... Aha, no i precle zjedzone. A teraz jesteśmy w Eldon Square, czy w Eldon Garden. Nieważne, to jest ten sam budynek. Zrobiliśmy sobie rundkę po Newcastle. Tak naprawdę przeszliśmy sobie też na drugą stronę Newcastle do Gateshead i z powrotem wróciliśmy mm, tym zielonym mostem, czyli e, e, Pyley Bridge.
Hej, on. Haha!
Kochasz?
Szliśmy na mosta i fajnie.
Fajnie było? Tak? No to super. No, ja wtedy w międzyczasie miałam załączone oczywiście e, aplikację, więc mi naliczało kilometry. No i teraz sobie wracamy. Także wszystko załatwiliśmy, co chcieliśmy.
Takie moje, takie moje zęby.
E,
Eee, właśnie byliśmy nad wodą, lataliśmy.
gdzie latali?
<laughs>
No w każdym razie załatwiliśmy, co chcieliśmy. Telefon Krzyśka odzyskaliśmy z dokumentami, kupiliśmy buty Tymonowi, takie, które mu nie będą prze-, takie, które mu nie będą przemakać tak szybko, bo on, wiecie, jak tylko widzi kałużę, to już strzał w tą kałużę.
Nie mamy zaradeli. I później mama, mamma mia.
Mama mia, no. Mokre bu-, mokre stopy.
A, to tutaj
E, w międzyczasie, e, co? Zrobiłam trening, zrobiliśmy spacer, e, chleb kupiliśmy, nawet dwa. No, jakie tam piękne chleby były. Chciałam wam zrobić, e, myślałam, że nagrywam wam te chleby, okazało się, że trzasnęłam zdjęcie. E, no i co?
Widzisz autobus?
Nie, nie widzę autobusu. Dobra, nie będę pokazywać obcych ludzi tak specjalnie. No i tyle.
Back from another funeral. Why should I stay here, but where can I go? Do you still bother, or are you sick of it all? Why do you stay here, nowhere to go? No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy of night, I am the fuel. We make a castle to a ruin. And now we see it all turn.
O, zobaczcie, a tutaj byliśmy dzisiaj na spacerze. Mm, dokładnie tam, kawałeczek dalej.
Koło tego zamku.
Koło tego zamku, właśnie tutaj.
Nie, ko- druga strona.
Ten, co widać. I tutaj szliśmy, a nie, jeszcze nie tutaj. Tutaj? Tak, tutaj szliśmy, nie? Krzysiek?
No.
Tutaj szliśmy, tutaj, o. Tutaj przeszliśmy sobie, e, przez ulicę i tutaj szliśmy wzdłuż tych. I zobaczcie, tam później, bo tam są, tam można zwiedzać ogólnie. O, i tam sobie szliśmy, później zeszliśmy w dół schodkami i zeszliśmy, no w sumie do rzeki sobie szliśmy.
We're stepping on mine, sleeping with eyes wide open. And you're in between the lines. I won't take what you've been smoking.
Oh no, oh no. No one could love you like I do. We're breaking up, we're breaking up. What kind of virus am I to you? Easy or not, I am the few. We make a castle to a ruin. Castle, ruin, castle.